Europejski Zielony Ład to kompleksowe podejście do ochrony środowiska i przeciwdziałanie zmianom klimatycznym, a rolnictwo jest w tym kontekście jednym z kluczowych obszarów. Wprowadzenie nowych zasad stawia duże wyzwania, dlatego tak wiele czasu poświęcono temu tematowi w trakcie Krajowych Dni Pola w Minikowie. Podczas konferencji i spotkań dyskutowano m.in. o stosowaniu chemicznych i biologicznych środków ochrony roślin. Kodeks dobrej Praktyki Rolniczej zawiera praktyczne porady, które zapewnią zrównoważony rozwój w sferze produkcji rolniczej.
Jakie znaczenie ma kodeks dobrej praktyki rolnej w kontekście Europejskiego Zielonego Ładu?
Jest to bardzo ważne z tego powodu, że rolnicy często popełniają błędy i trzeba im przypominać, jak należy postępować, na przykład ze środkami ochrony roślin, ale nie tylko, bo generalnie z całą produkcją, żeby dobrze zrealizować koncepcję Zielonego Ładu. Jest to tutaj o tyle to ważne, że istotny jest płodozmian, który nam zmienia stan fitosanitarny gleby, oczywiście w kierunku korzystnym. Istotne są też działania związane z ochroną roślin. Bardzo ważne jest, jaka jest prędkość wiatru, jaką używamy dysze w zależności od stosowanego środka ochrony roślin. Istotne jest, że robimy to wtedy, kiedy rzeczywiście jest to zagrożenie, a nie kiedy to zagrożenie nie występuje i byśmy niepotrzebnie do środowiska wprowadzali środek ochrony roślin.
Czy rolnicy są przygotowani do wprowadzenia tych zasad?
Ci dobrzy rolnicy tak, dlatego że oni są wyedukowani. Właśnie Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Instytut Ochrony Roślin, Państwowy Instytut Badawczy, Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin, tą wiedzę przekazuje. Natomiast jest cała grupa rolników, którzy albo nie do końca dobrze słuchali, albo to lekceważą, dlatego tutaj trzeba ciągle to powtarzać. Tak jak powiedziałem, dla zdrowia ich, czyli dla zdrowia stosujących środki ochrony roślin, dla rozjaśnienia umysłu, że nie tylko istnieje chemiczna ochrona roślin, ale także biologiczna ochrona roślin, o czym często zapominamy. Mamy doskonałe środki biologiczne do zwalczania szkodników, do zwalczania grzybów chorobotwórczych, do ograniczania ich obecności, a one nie są tak szkodliwe dla środowiska i one idealnie wpisują się w Zielony Ład.
I zdaje się, patrząc perspektywicznie, rolnicy nie mają wyjścia, to trzeba będzie wprowadzić.
No, w Zielonym Ładzie według mnie to jest nieuniknione. Natomiast Polska tutaj w tej sytuacji jako kraj Unii Europejskiej znajduje się w stosunkowo korzystnym położeniu, dlatego że my średnio nie zużywamy dużo substancji czynnej na hektar. W porównaniu do wielu krajów Unii Europejskiej można powiedzieć, że my jesteśmy krajem dość ekologicznym. Czyli tutaj jest potrzebne teraz właśnie stosowanie środków biologicznych, niechemicznych metod ochrony roślin, no i oczywiście bardzo rozsądnego stosowania środków chemicznych.
W 60-hektarowym gospodarstwie pan Rafał uprawia rzepak, żyto ozime, groch siewny i soję. Chemiczne środki ochrony stosuje z rozwagą.
Stosując środki ochrony roślin, bierzemy pod uwagę ochronę środowiska, gdyż gleba, na której gospodarujemy, jest naszym warsztatem pracy. Jest to żywy organizm. Jeżeli coś źle pójdzie, spalimy albo zanieczyszczymy tą glebę, to ta gleba odchoruje swoje i zanim wróci do poprzedniej żyzności, trochę minie. A to są dla nas straty, których już nie odzyskamy.
Gospodarz podchodzi ze zrozumieniem do konieczności ochrony środowiska, jednak zasady, które mają zostać wprowadzone, nie do końca go przekonują.
My w Polsce w stosunku do reszty Europy już jesteśmy ekologiczni. Skoro zużywamy 1/3 tego, co zużywają na Zachodzie, chodzi mi o substancje aktywne, no to w stosunku do Europy Zachodniej jesteśmy już bardzo ekologiczni. I nasza żywność, nasze produkty są wysyłane na Zachód i tam są bardzo cenione. A my w Polsce nie potrafimy tego uszanować, że mamy tak dobre produkty i nie jest rozwijany w tym kierunku przemysł.
Europejski Zielony Ład zakłada zredukowanie stosowania środków ochrony roślin o 50%. We wspólnocie najwięcej pestycydów stosuje się w Holandii 8 kg substancji czynnych na hektar, we Włoszech ponad 7 kg, w Portugalii 5 kg na hektar. Jak wynika z badań, w Polsce używa się średnio 2,5 kg substancji czynnej na hektar, natomiast średnia unijna wynosi 3,5 kg. Pan Rafał uważa, że mógłby się przebranżowić na gospodarstwo ekologiczne, ale problemem pozostaje rynek zbytu takich produktów.